Witam Was serdecznie, Mariusz Burgi, portal Burgmania. Słuchajcie, jestem w, u importera KYMCO. Przyjechałem zobaczyć nowość, jak to zawsze bywa, wszelkie nowości zawsze mnie interesują, dlatego jestem ze względu na to, że C V trzy, pojawiło się C V trzy, jest już w sprzedaży. Pierwsze egzemplarze, z tego co wiem, trafiają już gdzieś do, do odbiorców. No i zrobiłem tym skuterem mały przejazd. Mały przejazd taki, żeby tylko tak jakby mieć pierwszy wgląd w co, co ten skuter oferuje. No i powiem Wam tak, będzie co o nim pisać, będzie co o nim opowiadać. Skuter jest bardzo ciekawy, widzę tutaj wiele poprawek. Widzę przede wszystkim względem tego, co w pierwszej wersji przedprodukcyjnej gdzieś były jakieś defekty, tutaj zostało to poprawione. Bardzo dobrze wygląda to jakościowo, jeżeli chodzi o plastiki, o szczeliny. Tu jest wiele poprawek. Nie mamy pralki, mamy tempomat, mamy duże, duży wyświetlacz T F T z zegarami, mamy taki bajer jak na przykład oparcie regulowane. Słuchajcie, o tym wszystkim opowiemy Wam niebawem. Skuter już jest, jest dostępny. Ja ze swojej strony mogę zaprosić, jak zawsze, na nasz portal na Burgmanię. Słuchajcie, u importera już w tej chwili ten skuter jest, więc serdecznie pozdrawiam Was świątecznie, noworocznie, udanych kilometrów w nowym roku i wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się.